Zapraszam Was dzisiaj do obejrzenia krótkiej sondy szkolnej związanej ze zbliżającymi się feriami zimowymi. Posłuchajcie, jakie plany spędzenia wolnego czasu mają nasze koleżanki i koledzy.
A wyjeżdżasz w tym roku gdzieś na ferie?
Jadę w góry z rodzicami i z taką ekipą, co jeżdżę z nią co roku.
Jadę.
A gdzie?
Yy, do Kołobrzegu.
I tam będą jakieś turnieje, czy będziecie tylko trenować?
Nie, będzie tylko, będą, będziemy tylko trenować.
A z kim? Z rodzicami i z przyjaciółmi? Na jakiś obóz?
Ze szkołą.
I gdzie jedziecie?
E, w góry.
A wiesz, co będziecie tam robić?
Jeździć na ta- nartach, trochę na sankach.
Umiesz jeździć na nartach? Już się uczyłeś, czy...
E, tak, umiem. Nie wiem, wyjeżdżam do tego. Budapesztu.
Z rodzicami?
Nie, z ciocią.
I co będziesz tam robił?
Zwiedzał.
A co masz zamiar robić w ferie?
Siedzieć przy kominku.
Całe dwa tygodnie?
Tak. Mm, jadę w góry.
Na całe dwa tygodnie?
Tak.
Ale z rodziną, czy gdzieś na jakiś obóz?
Z rodziną.
No, przygotowuję się w ciepłe ubrania. No i jadę no, w góry. No, ciepło, na pewno bezpiecznie. I to wszystko.
Y, ja, y, ja, y, nie.
Co będziesz robił podczas nich?
Ym, nie wiem, co tam będę robił, może szył będę. Tak, szył będę.
Wyjeżdżam z tatą do Portugalii, ponieważ też gram w golfa, czyli tak samo to jest moje kolejne hobby.
Jadę nad morze, będę tam pływał na basenie, jeździł na rowerze i spędzał miło czas.
Zapraszam Was do obejrzenia krótkiej relacji z dwudziestej Szczecińskiej Wystawy Gołębi Rasowych, Drobiu Ozdobnego i Królików, która odbyła się w grudniu ubiegłego roku w naszej szkole. Zapraszam na relację.
Dopiero jutro tutaj będzie ładnie, jak jeszcze przyjdą te karty.
Słuchajcie, k- jesteście pierwszy raz na takiej wystawie, czy już byliście kiedyś?
Pierwszy raz.
Jak wam się podoba wystawa? Co was tu zainteresowało?
Y, ogólnie zwierzęta, bo no gołębie też. Słyszałem, że tu są króliki.
W zasadzie stoimy za nimi.
A dla ciebie?
Yy, a właśnie dla mnie mi się spodobało, że dużo było różnych ras. Odmienności, mimo że to niby jeden gatunek, a potrafi się tak różnić. I to mnie tak trochę zdziwiło, że aż tak się różni jeden gołąb, może się różni tak od drugiego.
A czy masz jakiegoś już swojego faworyta? Bo słyszałem, że jest aż tutaj tysiąc czterysta gołębi.
Nie? Nie, nie mam faworyta. Przyszedłem, żeby pooglądać, a nie żeby pokibicować.
A dla ciebie?
Mi się bardzo podobało y, gołąb z irokezem, gołąb z mózgiem na nosie y, i te wielkie koguty i króliki.
A wiesz, jakie to są odmiany, tak mówiąc irokezem?
Nie wiem. Szczerze nie.
Powiedzcie mi, jak wam się podoba ta wystawa?
Bardzo.
Bardzo fajna jest.
Bardzo fajna. Króliki są najfajniejsze.
A jak wam się podobają gołębie? Czy już macie jakiegoś swojego pupilka?
Takie białe mi się podobają najbardziej.
Mi się bardzo podobał biało-czarny.
A czy wiecie, jakie to są rasy tych gołębi? Czy już dowiadywałyście się?
Nie.
Nie.
A co oprócz jeszcze gołębi możemy tutaj zobaczyć?
Kury, króliki, koguty.
Gołębie. No różne ptaki.
Jacy są nasze babci i dziadkowie? Zapraszam Was do wysłuchania krótkiej sondy szkolnej związanej z Dniem Babci i Dziadka. Zaś wszystkim naszym kochanym babciom i dziadkom życzymy dużo zdrowia i uśmiechu w dniu ich święta.
Kim jest babcia i dziadek? Jacy oni są?
Babcia to jest mama mojej mamy, a dziadek to jest e, dzia- ta, tata mojego taty.
Yy, to oni są starsi yy, rodzice naszych rodziców. No, takie osoby ważne w moim życiu.
E, To są rodzice moich rodziców? No.
A jacy oni są?
E, Moi dziadkowie są super, ja ich lubię.
Dlaczego?
No bo ich lubię, bo to moi dziadkowie.
Ale co takiego zrobili, że ich tak lubisz?
Jezu, nic nie zrobili, po prostu.
Kto to jest babcia i dziadek?
E, tacy e, ludzie z rodziny, którzy często jakby sz- e, robią, że jesteśmy szczęśliwi. Dla mnie.
A co twoi dziadkowie robią, że sprawiają, że jesteś szczęśliwy?
E, znają dużo dowcipów, łaskoczą mnie.
Lubisz się z nimi bawić?
Tak.
E, najbliższa rodzina.
A lubisz swoich dziadków?
Tak.
E, rodziną.
I jacy oni są?
Fajni.
Coś jeszcze powiesz na ich temat?